Tak, tak, mam już, mam już. Nie, nie, to nie było proste. I to była długa droga. No, długa, długa, długa. Tak, no nie ma, nie ma tego wszędzie, doskonale wiesz. Trzeba się po to wybrać. To nie jest proste, to zwierzę jak, jak Frodo do Mordoru, no nie? Z samym. Tylko nie miałem sama, więc pojechałem sam. No, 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 no będą, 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 co mają nie być, dlaczego miałoby nie być, no wiesz, no. Ten element jest, no jest kluczowy, no co mam ci powiedzieć, no bez tego no ani, ani, ani rusz, no nie. No tak, jest, jest, jest kubka, czekają od, od dawna. Kubka, wieżyczka bym wręcz powiedział, więc trzeba będzie to w końcu, w końcu zrobić, no. No i mog-, nie mogłem wcześniej, no pewnie, pewnie, że mogłem, no to nie, że mogłem, ale to wiesz, trzeba się nastroić fizycznie, pojechać, zrobić, to nie jest takie wszystko hop siup. Ta, mam, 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 no już jest na miejscu, także mam już ten pierdolony stolik i można nagrywać. Dzień dobry.
Ale fajny bober. Ja, kurwa gryzie.
Wyborny początek, prawda? Jestem ciekaw, ilu z was zrobił taką minę w stylu Tadeusza Drozdy. Pora umierać. No nic, nieważne, tak, mam nowy stolik z Ikei. Jeżeli ktoś wie, gdzie jest Piątkowo w Poznaniu, a gdzie jest w Poznaniu Ikea, ten może chociaż trochę zrozumie ten żarcik. Także to już mam, nowy, tak, już ten. I będą tak zwane unboxingi. Dawno nie nagrywałem unboxingów, powiem wam szczerze. Mam nadzieję, że ostrość teraz nie wyszła, bo mam, znowu nagrywam zdalnie i właśnie wyłączył mi się podgląd, więc to jest w ogóle już y, najlepiej. Co mam dzisiaj dla Was do sprezentowania? Poradnik sukcesu Bobera. Płyta ukazuje się jutro, dwudziestego piątego września, to nagrywam dwudziestego czwartego września roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego. Kiedy to wyjdzie, sam nie wiem, mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj, to w ogóle byłoby cudownie. Yy, Też nowy komputer jest do montażu, więc to wszystko powinno trwać krócej, biorąc pod uwagę, że to wideo będzie miało jakieś dziesięć dwanaście minut, o ile się nie rozgadam, tak jak na przykład teraz. Yy, Poradnik sukcesu jest to w formie wydanej takiego mm, no poradnika, słuchajcie, jest, jest książeczka wklejona, jest plastikowa tacka z płytą, to się chyba ładnie nazywa Digibook, o ile faktów nie mylę, chociaż Digibooki były też w nieco mniejszym, ale zarazem nieco lepiej wydanym formacie. Digibooki to na przykład są um, książki Mesa z alkopoligami, oczywiście, bo jakiego innego Mesa, e, które zawierały płytę. Um, co jest dokładnie w środku, e, zobaczycie już za chwilę. Czy mam dla Was egzemplarz na konkurs? No mam, tak się akurat składa, że mam. Wielki powrót D J-a, nowy pozytywny projekt. W tym intrze, gdzie gadałem te śmieci, trzymając telefon, który nawet nie ma karty SIM, bo ten, który ma kartę SIM, steruje tym aparatem. Yy, pojawiło się tam yy, oczywiście <laughs> ziarenko prawdy. Yy, tak, słuchajcie, tego nie widzicie, to jest poza kadrem. Tutaj jest już mała wieżyczka płyt. Płyt, które czekają na unboxingi bardzo długo. To nie tylko są nowości, będziemy też się cofali. Słuchajcie, samych winyli do zunboxingowania mam kilka. Także będziemy tu przeplatali różne rzeczy. Z góry ostrzegam, nie wiem, czy z góry zaznaczam, jest całkiem sporo płyt Tedego, które kupuję sobie, bo y, fanem, kolekcjonerem jestem, więc będę starał się przeplatać nowości ze starymi rzeczami i z tymi rzeczami Tedego, żeby was tutaj nie zanudzić.
No i co? I zaczynamy. Tradycyjnie przechodzimy do unboxingu, na końcu jest konkurs. Pewne rzeczy się nie zmieniają. Słuchajcie, niesamowite zmiany. Oprócz tego, że jest nowy stolik, który ma nową fakturę, jest taki bardziej w prążki. Nadal nie nauczyłem się nagrywać w świetle dnia i robię to zawsze o zachodzie słońca przy sztucznych żarówkach, które w bardzo dziwny sposób układają kolory potem w tym wideo. Dorobiłem się stołeczka, na którym siedzę, więc nie muszę kucać, klęczeć bądź pochylać się nad, nad stolikiem. To jest jakiś sukces. Słuchajcie, dwie ważne informacje jeszcze, bo doczytałem to w sumie teraz w internecie. To wersja jest limitowana w tym prostokątnym formacie i na dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt osiem procent jest to digibook w takim czy innym wypadku. Także to, co znajdziecie w Empikach, prawdopodobnie będzie miało już standardową kwadratową okładkę. Nie będzie tego pięknego poradnika, więc kupujcie na Queshopie, albo wygrywajcie to u mnie w konkursie, albo, albo nie wiem, co jeszcze możecie zrobić. Odkupić od resellera potem za ciężki hajs. Kupujcie. Teraz jest to, yy, o ile moje informacje, źródła są sprawdzone, legalny debiut Bobera wytwórni quequality. Poprzedni jego krążek ukazał się nakładem trzy czwarte Underground Studio. Niestety nie udało mi się tego krążka kupić, żałuję, ale już wtedy wiedziałem, że Bober rozpierdala, bo miał bardzo trafne punche linijki, całe utwory i śledzę tą postać od właśnie singli z Narcyza. Yy, oczywiście jako freestyle'owca, freestylera go nie śledziłem, bo nie wiedziałem, że istnieje, <laughs> więc ten jakby wejście w świat rapowy bardziej niż freestyle'owy ukazało go takim osobom na przykład jak ja. Dobrze, bez przedłużania sprawdźmy, co ten krążek zawiera w formie limitowanej, prostokątnej, digibookowej. Tak płyta się prezentuje. Uwaga, następuje wielkie otwarcie. Sami wiecie czego, sami wiecie gdzie. Nieco bardziej wysunę ją na środek kadru. Tacka plastikowa na płytę sztuk jeden, a na niej krążek sztuk jeden z obrysem postaci rapera Bobera. Nie czuję, gdy rymuję. Płyta została wyjęta. Wiadomo, płyta jak to płyta. Prezentuje się w ten sposób. Panie ostrość, pani, pania. Po, po. Niech się pojawi ostrość, tak, świetnie, cudownie. Co mamy w środku? Dobrze, że w sumie tą płytę wyjąłem, ponieważ e, <laughs> grafika pod tacką płyty to piktogramy, które reprezentują wszystkie jedenaście utworów, które znajdują się na krążku. Mam tutaj symbole hmm, alkohol, pomysłowość, pieniądze, pozytywizm, muzyka, kobiety, relacje damsko-męskie, rywalizację, tudzież, no chyba to jest rywalizacja, dom, samochód oraz, no to można interpretować w różny sposób, diament. Czy to jest diament, jeżeli chodzi o płytę, czy to są diamenty na yy, sygnetach, czy to są diamentowe pierścionki zaręczynowe, who knows, who knows. Poradnik sukcesu, czyli dziewięć uniwersalnych porad, dzięki którym sukces odniesie się sam. To jest wszystko oczywiście z dużym przymrużeniem oka. Słuchajcie, nie będę wam zabierał jakby przyjemności odkrywania tego samemu lub samej. Dziewięć porad. Kończą się one oczywiście disclaimerem. Wyrzuć ten poradnik i takim tutaj może jednym, jedno zdanie zacytuję. Nigdy, przecinek z kapslokiem, nigdy nie słuchaj porad na temat twojego życia, zawodu czy sukcesu od ludzi, którzy nic na ten temat nie wiedzą. Wyrzuć poradnik, wyrzuć, wyrzuć poradniki coachingowe, złote rady, tips and tricks oraz kody na życie. No i oczywiście, jeżeli nabędziecie drogą kupna albo wygracie u mnie, to sobie sprawdzicie, co dokładnie poradnik zawiera. Dalej mamy tak zwany spis treści, czyli nic innego jak tracklistę, jedenaście utworów od Joł aż do Czarka. Powiem wam tak swoją drogą, że te albumy w polskim rapie coraz krótsze, no nie? Jednak jedenaście utworów to tak już, już tak coraz bliżej do tych epek, to ja bym tam chciał więcej, ale może to jest tutaj jakość, a nie ilość. I tak jak mówiłem, każdy z utworów jest przedstawiony z pomocą piktogramu, symbolu oraz dołączony jest do niego tekst, co jest niezmiernie mnie cieszy, ponieważ nadal yy, różne osoby potrafią słyszeć różne rzeczy w danych utworach. Mnie też się to zdarza, zwłaszcza jeżeli nie znam jakiegoś nawiązania do sportu, nazwiska, wydarzenia historycznego, jak i wielu też innych słuchaczy, więc to rozwiewa wszelkie wątpliwości, o ile oczywiście nie ma tam i to właśnie rozwiewa wszelkie wątpliwości, o ile oczywiście nie ma tam żadnych baboli w tekście i ułatwia to geniusom być rap geniusami na Rap Geniusie. And so on, and so on i tak to idzie. Tekst, piktogram, tytuł, tekst, piktogram, tytuł, la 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 la, aż dochodzimy do samego końca. Tak leci książeczka, na końcu jest Czarek, który akurat doczeka się tu piktogramu domu. Um, tu oczywiście jest tekst. Kolejny raz mam powtórzone te piktogramy. Tu jest zdjęcie Bobera wklejone w ten digibook. Zamykamy go. Powtórzona tracklista, kod kreskowy, wszelakie logówki, quequality, Queshop, Step Records, dystrybucja i logo samego Bobera. Płyta jest w kolorze I don't know. Tutaj mamy, jestem ciekaw, jak bardzo aparat przekłamuje kolory, yy, ciemny, niebieski, typowy facet, no nie, jakby jakikolwiek inny kolor poza paletę, paletę tych podstawowych barw, to już jestem debil. Tutaj jest ciemny niebieski, tu jest jasny niebieski, tu jest pan Bober, poradnik sukcesu na żółto. Z tyłu to mamy już, hu, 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 nie wiem, nie wiem jaki to jest kolor nawet. Coś pomiędzy grafitem a taką morską tonią. Dobrze, nieważne. Tak prezentuje się płyta, przechodzimy do konkursu, bo wiem, że na to czekacie, czekaliście, czekali ponoć fani. Sprawdźcie sobie album Bobera. Na pewno kiedy to oglądacie, no właśnie, kiedy to oglądacie, albo jest czwartek i jeszcze go nie ma na streamingach, ale zakładam, że od północy pojawi się we wszystkich serwisach streamingowych od piątku dwudziestego piątego września. Ym, I też pewnie będzie na YouTubie, więc jeżeli nie chcecie kupować tak zwanego kota w worku, wiadomo, sprawdzamy to za dara y, lub pół darmo w internecie, a następnie kupujemy.
Przejdźmy do konkursu. No tak, sprawdzam wam powiem i ta ostrość niby jest. Aparacie, ufam tobie. Słuchajcie, w jednym z utworów na płycie Bobera, to jest pytanie konkursowe, żeby nie było wątpliwości, taka ładna niebieska koperta do was powędruje, tam jest ta płyta, uszkodzona w tej chwili, żartuję, jest cała. Yy, ta płyta tam jest oczywiście, ta płyta. Utwór jedenasty na tym krążku to Czarek. Ktoś widział klip do Czarka? Jest zajebisty. Polecam wam sprawdzić na kanale quequality na YouTubie. W nim, uwaga, spoiler, Bober wciela się w różne postacie, postaci, persony, bohaterów granych przez Cezarego Pazurę w swojej niekrótkiej filmografii. Ja mam dla was zadanie yy, przewrotne. No, nie chciałbym, żebyście wymieniali, kogo on tam zagrał, bo to jest bardzo łatwe. Chciałbym, żebyście wymienili mi pięć postaci, bo to jest taka fajna liczba, nie za okrągła i nie za parzysta, w które Bober nie wcielił się w klipie Czarek, a w które wcielał się Cezary Pazura. I tak to właśnie jest, jak się zapomni wyciszyć telefon podczas nagrywania. W chuj już dawno tego nie robiłem. Także wy wymieniacie pięć postaci, w które wcielał się Cezary Pazura w swoich filmach, ale które nie pojawiły się w klipie Czarek. Odpowiedzi piszecie mi w komentarzach. Ja wybieram jak zwykle jedną osobę, do której się odezwę. Takie były zasady gry do tej pory i wtedy ja oznaczę ją w, po tygodniu opublikowania tego wideo. Ona będzie widziała, bo to się Wam pojawi powiadomienie na YouTubie i wtedy zgarniacie ten krążek. Tu są jeszcze wlepki i poradnik sukcesu od Bobera, więc na pewno osiągniecie jakiś sukces w życiu. Na przykład nigdy nie założycie kanału o rapie na YouTubie, to jest już jakaś podstawa w osiągnięciu sukcesu. Do widzenia się z Państwem, widzimy się wkrótce i gdybyście jeszcze nie wiedzieli, to nagrywam z kolegą podcast od pół roku, więc może słyszeliście, a może też nie, jaki rap, taki podcast. Wpadajcie, oglądajcie nas i słuchajcie na serwisach streamingowych, a tu będzie się teraz więcej działo. Na razie.